Jesteś agentem nieruchomości, chciałbyś skutecznie pracować tylko na poleceniach i zapomnieć o zimnych telefonach? Dzisiejszy odcinek jest dla Ciebie, koniecznie oglądaj do końca. Witam Cię serdecznie w mojej przestrzeni na YouTubie. Ja nazywam się Agnieszka Głowacka, od ośmiu lat razem z mężem prowadzę biuro nieruchomości AdvestorPremiumHouse w Poznaniu. Prowadzimy zespół agentów nieruchomości, sprzedajemy nieruchomości premium, a także online wspieramy innych agentów w rozwoju w tej branży. Koniecznie zasubskrybuj mój kanał i czekaj w każdą niedzielę o dziewiątej na kolejny film. Jeśli chcesz zobaczyć to, jak pracujemy, jak działamy na co dzień, to zapraszam Cię na Instagram, na mój profil oraz na profil mojego biura. Zobaczysz, jak prezentujemy ofertę, jak obsługujemy naszych klientów. A teraz lecimy. Dzisiaj chciałabym Cię zachęcić do tego, aby pracować tylko na poleceniach, co może skutecznie przyspieszyć Twój rozwój w tej branży. Praca na poleceniach to idealny sposób na to, aby skutecznie budować swoją bazę klientów, bo tak naprawdę, słuchajcie, jeśli trafia do Was klient z polecenia, no to już zyskujecie dużo większe zaufanie, on już dużo więcej wie o Waszej firmie i nawet na spotkaniu takim, gdzie chcecie zaoferować mu współpracę, jesteście już na dużo lepszej pozycji, bo ten klient Was zna. Najczęściej właśnie z opowieści swoich znajomych albo z opinii, które sobie przeczytał w internecie od Twoich poprzednich klientów. Zadowoleni klienci to tak naprawdę najlepsi ambasadorzy naszej marki czy biura, w którym pracujemy. Dlatego bardzo ważne jest to, aby działać tak, aby oni chętnie polecali nas swoim znajomym i bliskim i ważne, aby prosić ich o rekomendacje. Zadowoleni klienci to tak naprawdę najlepsza reklama, jaką możecie mieć. Tutaj wystarczy dbać o super jakość swoich usług i to bardziej się będzie opłacało niż choćbyś nie wiem ile zainwestował, zainwestowała w marketing. Tak naprawdę, jeśli dobrze będziesz obsługiwał na wysokiej jakości, będziesz z troską podchodził do tych klientów i faktycznie rozwiązywał ich problemy, oni zaczną sami Ciebie polecać, a to będzie zdecydowanie, zdecydowanie większa wartość niż reklama w mediach społecznościowych albo jakkolwiek inne działania marketingowe. Jak zdobyć pierwsze polecenia? To właśnie to, co mówię. Pamiętaj o tym, aby traktować swoich klientów jako ambasadorów swojej marki, czyli zapewniać im taką jakość obsługi, żeby chętnie polecali Cię dalej. I kolejna ważna rzecz, nie bójcie się prosić o, o rekomendacje, nie bójcie się prosić o to, aby klienci wystawili Wam opinię albo żeby polecać się im pamięci, ich pamięci na później, tak? Aby spytać, czy ktoś z Państwa znajomych albo najbliższych aktualnie nie planuje sprzedaży nieruchomości, a może macie Państwo w rodzinie kogoś, kto będzie teraz szukał nowego mieszkania czy domu. Proszę o mnie pamiętać, polecam się Państwa pamięci. Dobrze wiecie Państwo, że z przyjemnością i z wysoką też jakością obsłużę również Państwa znajomych. Proste, nic nie kosztuje, a naprawdę może przynieść wielu klientów. Co jeszcze jest bardzo istotne w tym, aby pracować tylko na poleceniach, to też jest taki lokalny networking, czyli zadbaj o to, aby w Twojej lokalnej społeczności wszyscy wiedzieli, czym się zajmujesz, że pracujesz jako agent nieruchomości, czyli ważne, żeby Twoi sąsiedzi wiedzieli, że pracujesz jako agent, że działasz w tej branży, że pomagasz innym ludziom sprzedawać czy kupować nieruchomości.
Ważne, żeby to, jeśli masz jakiś taki stały sklepik, do którego chodzisz po, po bułki, po pieczywo, czy do jakiegoś kiosku, czy w ogóle do takiego lokalnego sklepu na Twoim osiedlu, czy w swojej miejscowości, zadbaj o to, aby osoby, które tam pracują, wiedziały, czym się zajmujesz. Tak samo, gdzie chodzisz do fryzjera, gdzie chodzisz do kosmetyczki, czy gdzie robisz paznokcie, niech te osoby też wiedzą, czym się zajmujesz. To jest idealny sposób na to, żeby zyskać sobie kolejnych klientów, aby ci ludzie Cię polecali. Możesz też zadbać o taki program afiliacyjny, czyli taki program dla znajomych, którzy Cię polecą dalej. Możesz im w, w zamian za to zaoferować jakąś rekompensatę czy podziękowanie takie w formie pieniężnej, czy jakiegoś bonu na zakupy w jakimś dobrym sklepie, jeśli wiesz, gdzie lubią się ubierać, czy gdzie nosić biżuterię. Po prostu po transakcji, jeśli wiesz, od kogo było to polecenie, postaraj się tej osobie odwdzięczyć, mimo tego, mimo tego, że wcale pewnie tego nie oczekuje, ale to będzie, myślę, że miły gest, jeśli w ten sposób się odwdzięczysz. Ta osoba z pewnością będzie jeszcze bardziej pamiętała o tobie w przyszłości. No i przede wszystkim to działanie w mediach społecznościowych. Jestem super fanką tego, aby budować swoją markę osobistą i prezentować swoje działania w sieci, w mediach społecznościowych, bo to stamtąd właśnie mamy najczęściej wiele zapytań i klientów, z którymi pracujemy. Ja pamiętam, że jak osiem lat temu e, zaczęłam budować AdvestorPremiumHouse, wówczas jeszcze to w ogóle była inna nazwa, bo dopiero później jeszcze zmieniliśmy cały ten nasz brand w wyniku rozwoju, ale już wtedy, te osiem lat temu, wiedziałam o tym, że chcę pokazywać nasze działania, chcę budować pozytywny wizerunek agenta, chcę pokazywać jak największej liczbie osób to, jak działa dobry agent nieruchomości, więc zadbaj też o to, aby pokazywać swoje działania w sieci, w mediach społecznościowych i dzięki temu na pewno zyskasz sporo poleceń. I jeszcze też na naszym przykładzie chętnie podam Ci też to, że to, w jakich pięknych okolicznościach dzisiaj jestem w stanie nagrywać film dla Ciebie i pokazywać Ci, dlaczego warto działać na poleceniach, jest to, że właśnie przyjechałam tutaj na kilka dni nad jezioro, w piękne miejsce. Mam przyjemność właśnie przebywać w takich cudownych miejscach dzięki temu, że pracuję na poleceniach, ponieważ jakiś czas temu odezwali się do nas klienci, którzy mają na sprzedaż tutaj działki. I w zasadzie dziwnym trafem, że kilka dni później również odezwali się klienci inni, którzy też mają dom na sprzedaż i tak sobie to wszystko zorganizowaliśmy, aby w jednym czasie, w, w czasie tego pobytu tutaj się z nimi spotkać. To znaczy to, że mieliśmy właśnie się spotkać z nimi na e, ocenę i e, ustalenie dalszych e, możliwości współpracy, to było to powodem tego, że po prostu mm, przy okazji zrobiliśmy sobie tutaj taki mały wypad za miasto, nad jezioro, w piękne miejsce, o którym zresztą bardzo dawno myśleliśmy, żeby się tu wybrać, ale nigdy nie było czasu ani możliwości. A i tym razem łączymy trochę pracę z przyjemnościami. Mieliśmy spotkania z klientami, być może będziemy mieli kolejne nowości w ofercie, a tym samym spędzamy miło czas, więc jest to świetna opcja do tego, aby Łączyć pracę i działać tylko na poleceniach, bo właśnie jesteśmy w tym miejscu dzięki temu, że pracujemy na poleceniach. Czyżby dzwonił kolejny klient z jakimś poleceniem? Gwarantuję Ci, że jeśli wdrożysz to wszystko, co dzisiaj Ci powiedziałam, bardzo szybko przyjdą do Ciebie polecenia i tego Ci życzę. Obserwuj mój kanał po więcej takich informacji i koniecznie zerknij do mnie na Instagram. A jeśli potrzebujesz konsultacji, mentoringu, to zapraszamy Cię z Dawidem. Przygotowujemy takie szkolenia indywidualnie pod dane potrzeby danej osoby, także jeśli tylko potrzebujesz jakiegoś wsparcia, poprowadzenia za rękę, to koniecznie odezwij się do nas. Kontakt zostawiam Ci tutaj w opisie.